Od dziś działa system elektronicznej weryfikacji osób uprawnionych do korzystania z opieki medycznej. W przychodniach Miejskiego Zespołu Opieki Zdrowotnej nie odnotowano dziś większych problemów w działaniu systemu.
Idzie to nam w miarę sprawnie, system działa w miarę poprawnie, chociaż pacjentów naszych prosimy o cierpliwość, bo to troszeczkę spowolniło pracę jednak rejestracji, z tego względu, że no każdego pacjenta w tym systemie musimy sprawdzić. Istnieje też coś takiego, że wprowadzając PESEL pacjenta wychodzi, że fundusz nie potwierdza prawa do świadczeń zdrowotnych. Wtedy właśnie pacjent wypełnia oświadczenie, gdzie oświadcza, że jest ubezpieczony przez zakład swój pracy. To oświadczenie zostaje u nas w karcie i pacjent normalnie korzysta z wizyty lekarskiej.
Czy w tym pierwszym dniu już były takie sytuacje?
Zdarzyły się takie sytuacje, trochę nerwowe przez pacjentów, że są ubezpieczeni i że jest taka sytuacja, ale pacjenci, wypełniając oświadczenie, troszeczkę się uspokajają. Zawsze to mogą wyjaśnić w Narodowym Funduszu Zdrowia, piętro niżej, mają taką możliwość.
No dla służby zdrowia to prostsze, dla pacjenta to właściwie wszystko jedno, no ale te książeczki, czy ja wiem, nie spełniały takiego. Teraz, jeżeli chodzi o rejestrację, to chyba to lepiej jest. Jeden numer PESEL dla każdego pacjenta i, i po tym powinno się, no bo my mamy już i REGON, i PESEL, i N I P, no jest, niedługo będziemy mieli chipy, <laughs> ale sądzę, że, że to jest dobre rozwiązanie, na to nie mogę narzekać.
Nowy system to spore ułatwienie. Nie musimy już udowadniać, że jesteśmy ubezpieczeni. Przychodnie sprawdzą to za nas.
Najlepiej ze sobą zabrać dowodzik osobisty lub jakiś dokument potwierdzający tożsamość. Chodzi przede wszystkim o numer PESEL. Weryfikujemy pacjenta w systemie weryfikacji e W Ś. Dany pacjent później jest rejestrowany. Jeżeli jest wszystko w porządku i Narodowy Fundusz potwierdza prawo do świadczeń, pacjent korzysta z wizyty lekarskiej.
Pozytywnie o nowym systemie wyrażają się również pacjenci.
Przypuszczam, że chodzi o to po prostu, żeby wykryć te zakłady pracy, które Z U S-u nie płacą za pracowników. Tylko o to chodzi chyba, o nic więcej, jeżeli chodzi w przypadku. W przypadku moim na przykład, jako emeryta, to wiadomo po prostu, że mam emeryturę i Z U S nam nie płaci składkę zdrowotną. A za pracowników jest to różnie bywa. Dlatego to może służyć ten system tylko temu.
Maciej Gogołkiewicz, Telewizja Kujawy.